Kolekcja moich owo- owadów. To jest skorpion złoty. Będzie jeden odcinek po trzy. Diabelski pająk z Japonii, tamten był z Chin. I następny kruszczyca japońska z Japonii. Dostałem pudełko razem z tym i naklejki. Teraz czas na strony. Mm. Czas na kolejny tom. Takiego owada w ogóle mam. I takiego, nie. Takiego. O, Spider-Man. I trzeci tom. <laughs> Tam było Flower Power. Oh my god. No dobra, następny odcinek to będzie czwarty, piąty i szósty. To pa.